Elo, elo! Witam wszystkich bardzo serdecznie w Payday dwa, ze mną jest Wieszak, Tominator i Robuch!
Gluten Tag.
Elo, elo.
Yo.
No tak, dzisiaj sobie zrobimy kolejną misję ze storyline'a, tym razem jest to Scarface Mansion. Tą misję, jak pamiętacie, kiedyś dawno, dawno, dawno temu robiliśmy. Robiliśmy ją też na cicho, dzisiaj będziemy robić ją na głośno i będziemy robić dwa osiągnięcia. Jedno osiągnięcie to jest speedrun, czyli musimy zrobić e, daną misję w piętnaście minut, oczywiście postaramy się zrobić. A druga misja to jest, że wbijając do tego głównego wroga, który się tam pojawia na samym końcu, będzie trzeba go zabić, przynajmniej ja go muszę zabić z tej, z tej takiej broni, która się nazywa Commando sto jeden Rocket Launcher, co nie? No, oprócz tego build na anarchistę, szybko pokażę, jak to wygląda, gramy na overkillu, więc raczej tutaj dużej filozofii nie ma. Eee, no i co? No to chyba lecimy.
No, go. A, bardzo lubię tą misję, tak powiem szczerze.
No, piętnaście, piętnaście minut mamy, żeby zrobić.
Muzykę, muzykę ma fajną.
Muzyka jest kozak, no. Teraz w ogóle Bladii hostuje, bo tu podobno jest jakiś bug z tym osiągnięciem, że...
Tak, tak, Tomek...
Był. Ja nie wiem, czy jest dalej, ale na
No,
Może naprawili w sumie.
wszelki wypadek.
możliwe.
Ale Tomek mówił, że kiedyś był taki bug, że tylko osoba, która hostuje, może zrobić to osiągnięcie, więc na wszelki wypadek to zahostowałem.
Masz ustawiony Bladii w soundtracku Custom Heist Track?
No jest custom, a co?
No to będziesz miał z misji wtedy.
Random track jest. Czy custom ma być?
Custom, custom.
Custom.
Bo wtedy...
Bo custom co to znaczy?
To znaczy, że jest dostosowana muzyka do misji, nie?
A teraz jest fajna taka to.
A, okej.
A to jest, no, to jest po prostu, no, kurde, to jest piękne, bo to jest po prostu, yy, jak ktoś ogląda człowieka z blizną, no to to jest dokładnie, wie, wiecie, no to jest jakby misja z tego filmu, nie?
Okay. A, no to dobrze wiedzieć. Dobra, uwaga, zaczynamy. Pamiętajcie, piętnaście minut mamy na
Speedrun.
Spinamy poślady, panowie.
zalizenie.
Przytrzymaj Enter Bladii, bo speedrun. <laughs>
Nie wiem, czy to ma znaczenie teraz, ale przyspieszę.
<laughs> Tak.
Dobra, i, i przytrzymajcie G od razu, nie? A nie,
Dobra, na...
Nie, masz same zakładają.
nie, nie trzeba. Dobra, lecimy.
Lecimy!
Myk!
Myk, szybko, za honor! Tup, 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 tup.
E, ja lecę tego na prawo zobaczyć. Ty leć, leć ktoś na boki.
Roz, rozmnożyć się, że tak powiem.
Nie mogę skakać, czekaj. Dobra.
Oho, jest, dobra.
Dobra, użyj U S B stick, no.
Użyj mocy U S B sticka, wieszak.
Szybko, szybko. Fuu. Myk, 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 myk.
A to początek jest tak samo jak na cicho, tak? Z tego co widzę.
Dobra.
Dobra, zhakuj laptopixa.
Hakuj, tylko się pospiesz. O nie, osiemdziesiąt siedem sekund, nie wiem, czy da się to przyspieszyć.
Hmm.
No, to ogólnie początek na cicho i na głośno chyba jest taki sam z tego co widzę.
Mhm.
Tak samo trzeba wszystko zhakować. Potem się jest różnica. O dobra, znalazłem... Yy, benzynkę znalazłem, bo się przyda.
Dobrze.
Bzim, bzim.
No, ja w ogóle gram teraz z Scarface'em, to jest w ogóle fajna postać.
Uuu, Scarface, tak się nazywa postać?
No tak, to jest y, dokładnie Tony Montana.
Pokaż. No, faktycznie, to jest on.
No.
Nie, nieźle.
O, dobra. Yy...
Odpalcie tą skrzynkę.
Dawaj, odpal.
Odpal dawaj tą skrzynkę, tylko szybko.
Właśnie, yy, rozdzielmy się po mapie, żeby, żebyśmy do tych skrzynek mieli od razu
Nie.
Ja, przy lap- ja jestem przy laptopie, żeby go resetować.
dostęp. Tak, tak, bardzo dobrze.
Dobra, ja jestem przy tej skrzynce, tylko że nie mam piły w sumie, może piłę trzeba było wziąć, ale...
A, widzisz. A nie pomyśleliśmy o tym, że faktycznie piłą.
Nie, myślę, że nam starczy tego czasu.
Ojajaj, piły nie mamy.
Dobra, ale, ale myślę, że zdążymy. piętnaście minut. Nie, no, misja jest tak, plan jest taki, żeby po prostu jak najszybciej to zrobić, nie, nie kraść dodatkowego lootu. Nie wiem, co jeszcze.
No piętnaście minut, żeby to zrobić.
Jak najszybciej te obrazy musimy zrobić na pewno.
Dobra, kable tutaj zrobione.
Na strefie da się zrobić w dziesięć, w dziesięć minut. Chyba.
No na stealthie, tak, tylko na stealthie wiesz.
No jest achievement, nawet, jest nawet achievement, żeby zrobić trzynaście, zrobiłem to dziesięć.
E, no, na stealthie też jest osiągnięcie, żeby to zrobić, więc...
No to jest, z tego co widziałem, to niby ciężko, to trzeba nieźle przeraszować.
Poczekaj, bo wszystkie, jak ma się jammery, to na ile starczy minut? Jak się wszystkie użyje?
Mm, jakby tak zużyć wszystko, tak no cztery minuty.
A, cztery minuty.
Plus te małe sześciosekundowe po dwa masz.
No tylko, że wiesz, musiałbyś mieć perfekcyjny timing, no nie?
No.
Taki, żeby idealnie jak jeden zszedł, to drugi postawić, no nie?
Ta, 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 ta.
To wtedy mógł być takie...
I tak plus minus, tak plus minus, no. Myślę, że te, z tymi małymi to cztery minuty by było.
Ale wiesz co, bo, bo tutaj problem tej misji jest taki, że to jest bardzo narąbane przeciwników na cicho, nie?
Minus.
Tych bez
No, na tym
Okej, mamy...
pagerów, oni, oni nie mają
polega.
Widzę, że mamy, mamy, mamy farta.
pagerów, nie? Ale...
Mamy farta, bo jedna skrzynka nam się nie zrobiła, nie odpaliła.
O nice, dobra, bardzo szybko. No to lecimy do środka. Go, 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 go.
Dziwne trochę, że się ta jedna skrzynka nie odpaliła.
Speedrun.
No bo widzisz, bo teraz jak gramy, to gra nas wspiera po prostu, najlepsza miejscówka.
Dobra, otwórz, ja wejdę od drugiej strony, jak mi otworzycie od razu. Duży mózg. Tutaj, o nie, jestem od drugiej strony, nie mogę nacisnąć. Nie, najgorzej. Siema, Wieszak.
Elo.
Yy, kradniemy obrazy szybko. Kurde.
Też idę kolejny, kolejny znaleźć. Mam jeden.
A nie, nie możemy jeszcze ukraść.
Jest na, na korytarzu jest drugi.
Ja tu mam jeden. Dobra, szukajcie obrazów, szukajcie obrazów.
E, u mnie, u mnie jest jeszcze jeden.
Dobra.
Dwa nawet. Jeszcze.
No szybciej, szybciej, bo speedrun, no co, co oni tam gadają, no. Bane, przestań gadać. Dobra, mam.
Wiem, jak to wyglądają, ty.
I musimy, musimy podpalić od razu. Kurde, gdzie, gdzie tu jest schody?
Na schodach jest jeszcze, jeszcze jeden.
Na schodach jest, no.
Kurde, chłop z shotgunem. Weź gościu.
To i co? No i biorę to i muszę to zanieść wtedy trzeba, tak?
I rzucić ta, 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 ta.
Dobra, dobra, dawajcie, szybko, szybko, szybciutko.
U mnie, be, ja, ja tu będę miał obraz.
Bardziej rzuć... A dobra, bo ty masz u
Dwa.
To są wszystkie
mnie na
Już
obrazy.
plecach.
rzuciłem.
Się zbugowało i widzę u ciebie na plecach to.
E, tu są jeszcze dwa obrazy u mnie.
O, dobra, tu widzę jeden, biorę.
Blady korytarzem na prawo. Będziesz miał obrazy.
Korytarzem na prawo?
Ta, będziesz miał obrazy.
Dobra, znalazłem.
O kurde, szybciej.
Mam obraz.
No jedna leży tam y, przy ognisku.
Bo on leży, bo go rzuciłem przez ten, przez górę.
Ta.
Dobra, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Ja, ja już tu zostaję, bo ja mam benzynę.
Mam, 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 mam.
Ja mam benzynę, więc...
Dobra. To dawajcie, podpalajcie to szybciutko.
Gierkę mi mega, gierkę mi mega ścina.
Daj, dawaj, dawaj, szybciej, wieszak.
Nie, mi gierkę mega ścina, czekaj.
To nie jest wytłumaczenie, wieszak.
No właśnie, wiesz, gierkę to ci może codziennie ścinać, dobrze.
Dobra, już się pali.
Komputer trzeba naprawiać? Bo tam pokazuje coś.
Nie, to się zbugowało.
Nie, to się zepsuło. Mamy mega farta, bo jak, jak to się pokazuje, to jest, że jedna skrzynka tylko będzie.
No to dobrze.
Przynajmniej tak to zauważyłem.
No, my to jak zwykle mamy farta, jeśli chodzi o tę misję.
<laughs> Dobra. I teraz y, będziemy mu zrzucali na, <laughs> na, to, przez, przez dach y, jego samochód własny.
Nie, najpierw, najpierw do wody. Potem, potem na dach.
A, najpierw pierwszy do wody, a drugi przez dach, no.
Kurde, zostałem przez tego, yy, Cloakera.
Żeby go zdenerwować, tak <laughs> powiem.
Robuch.
Biegnę, gdzie ty tam jesteś?
Pomocy. Dobra, dzięki.
Ej, kloker za tobą. Oj, byczku.
No wiem, właśnie od niego dostałem.
Spokojnie, dostał rakietą w łeb. <laughs>
Dobra. Jakaś karta magnetyczna.
Aj, wieszak. A, dobra, to jeszcze.
Czekam, bo to najpierw podlecieć musi.
Co? O, jakie ładne samochody. Byłaby wielka szkoda, gdyby coś im się stało.
No nie, najgorzej.
Tak. Dobra. A ty, ty już to robisz, dobra.
Wiesz, ale ty wolny, no ja nie wiem. <laughs>
No ile to możecie montować? Pospieszcie się.
Pa, myk, zabieramy ci, gościu. Nie ma, kurde, Ernesto Sosa?
Ten w ogóle ten chłop, ten chłop mi...
Chyba Ernesto Lamus. Tak się powinien nazywać.
Ten chłop mi się tu dalej świeci, lol.
Tak się powinien nazywać.
No, a gdzie, gdzie on leci w ogóle z tym samochodem?
Pa.
Do wody.
Coś tam o.
A.
Do wora i wór do jeziora, gościu.
Umyć.
Myk, myk.
<laughs> Proste. <laughs> Pa.
I klub.
Dobra, jeszcze jeden.
Umyte.
A czekaj, tam jest samochód gdzieś z tyłu? A dobra, bo to
No, a co myślałeś?
Nie.
jeszcze, bo to trzy samochody.
E, idź, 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 idź coś od razu tam tego żółtego Chevroletu.
Nie, no przecież on musi obrócić jeszcze.
Znaczy ja mogę stać przy tym żółtym, no nie, ale i tak jeszcze będzie tamtego na pewno wiózł godzinę.
A, szybszy chyba byłem.
Ej. Nie wiem, obydwoje naraz.
Montujcie, montujcie, bo już sześć minut się w to bawimy. To jest...
Jak będziemy montowali razem, to zamontujemy szybciej, to tak działa.
O, ułamek sekundy szybszy, widzisz, Eszek.
Nie? No to dlatego, że montowaliśmy obydwoje i to szybko było. Co jest z tym chłopem?
True story, tak jest w tej grze.
Tak. Chłop tu lata u
Dobra,
Tak to działa.
mnie.
pamiętaj, Bladii, żeby potem chłopa wysadzić R P
Tak,
A B T W,
G-iem.
tak. Powiedzcie mi tylko, kiedy będzie ten moment tylko, co nie?
a B T W teraz widzę, że...
Żebym wiedział.
No jak wbijemy do środka, to on tam...
A ja, ja... <laughs> się dziwię, czemu mi się Payday laguje, a mi ciała nie znikają.
Hmm.
A, no i widzisz, no i jest.
Wszystko jasne.
Ustawiłeś sobie na nielimitowaną ilość ciał i teraz się dziwisz, że jest problem.
Nie no, mod, mod mi się zepsuł, bo ja mam znikające ciała. A tu nie znikają mi ciała.
No i widzisz, no nie ma łatwo, wiesz, jaki co teraz, no. Pies pogrzebanek.
Musiałem robić relog.
Trójkę to montujemy, szybciej będzie.
Ta, będzie, będzie szybciej.
Kto szybszy? Kto szybszy?
Nie, no to raz, razem to jest speed.
Speedrun.
Nie wiem, kto szybszy.
Nie wiem,
O i
Chyba Robuch jest szybszy,
przyspiesz...
patrz, patrz Bladii teraz co robi, kurde chłop.
ale nie wiem.
Myk przez tam sufit, przez dach.
No i teraz to będzie otwarte, więc Bladii, ty się przygotuj. Znaczy jeszcze, jeszcze nie ten pokój,
No powiedzcie mi, który pokój po prostu.
Na górze, na schodach.
bo to będzie ten pokój tam na górze.
Bladii, poznajesz tą miejscówę?
Dobra, to nie otwierajcie, nie otwierajcie jeszcze.
Wiesz jak kurde, nie idź tam.
Ale ja tu najpierw musimy turety rozwalić.
Bladii tam ma iść.
I turety będą.
To rozwalcie turety.
Turety. O nie! Czekaj, jest turet gdzieś? No teraz dopiero. Dobra.
One łatwo padają.
Dobra, jeden rozwalony.
Kolejny. Jest to. Tutaj jest.
Które to są drzwi, te na wprost?
Tak.
Ten na, ten na środku, tak, są teraz, tylko
Myk z
Dobra, szykuj się, szykuj się,
czekaj, czekaj.
R P G.
Bladii, szykuj się, Bladii.
Dobra, szykuję się.
Zaraz, zaraz on wyjdzie.
Tu właśnie, gdzie on jest? Gdzie jest ten cwaniak? Myk! Myk!
Dawaj go.
Załatwiłem typiarza.
Dobra.
Z- zaliczyło ci osiągnięcie?
Ała!
Tak, zaliczyło.
No jeszcze mnie powalił.
A to wam zaliczyło, Tomek, tobie?
Nie, mi nie zaliczyło.
Czyli to jednak osoba, która ten.
Nie wiem.
Czyli, czyli to, to musi oso... Dobra, szybciej, speedrun.
Dobra.
Tak, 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 spinen, spinen.
Ja bym to podłączył, tylko mnie Bladii powalił rakietnicą.
Dobra, tam gadasz głupoty jak zwykle. No.
No.
Ale to szybko wchodzi na górę.
Przyjacielsko cię ten powalczyłem, a przesadzasz jak zwykle.
Dobra, drabinkę zamontuję, żeby łatwo było wyjść.
Fajnie, bo była, była łódka, a nie samochód.
O, Mestako, Mestako mi coś pisze, nie pozdrawiam widzowie, co?
Tominator, co ty robisz? Wchodzisz jakby do sejfu.
<laughs> Typowy murzyn.
Co?
Typowy Mestako.
Nie mów cicho.
Kradnę.
Typowy Mestako.
Typowy Mestako, dokładnie.
Ja już tutaj kradnę, wiesz, to takie szybkie krad- kradniejko.
O właśnie ty, Robert, yy, Lefta ma...
Co wy robicie?
Ty,
Tomek, ty
No właśnie nie wiem.
Robert...
wpadłeś do sejfu.
Ty,
No właśnie
No,
Robert,
nie wiem,
Co jest?
masz
co oni
kradnę.
Lefta w ogóle kupionego?
wyrabiają.
Jeszcze raz wieszak?
Masz Left four Dead kupiony w ogóle?
No, kupiłem.
Dobra.
No właśnie, bo update wyszedł do Left four Dead dwa.
No wiem.
No.
A co dodali w końcu w tym Left four Deadzie?
Kampanię jakąś, której dalej nie rozegrałem.
No, nową kampanię.
U.
Kampanię, a tylko kampanię?
No, chyba i jak, jakieś bronie, jakieś bronie nowe, no.
Nie, poprawki jakieś, dużo poprawek, coś tam polepszyli animację.
A na czym ten jakiś nowy tryb był? Czy mi się tylko wydaje?
Co?
Nie wiem.
Był jakiś nowy tryb, czy nie? Bo jakiś Last Stand był, czy coś takiego? To jest kampania, czy to jest nowy tryb?
To jest, to jest kampania, to jest kampania.
Mhm.
No nie wiem, ale chyba, że dodali po prostu nowe mapy do trybu survival chyba też.
Kumam. No, trzeba, musiał, musiałbym zagrać, bo nie grałem jeszcze. Bo my robimy najpierw,
Tomek, co ty robisz?
Ja też nie, więc nie wiem.
my najpierw, my najpierw kampanię od początku, kampanię od początku robimy, bo nie przeszliśmy. Wszyscy.
Ej, czy wy to widzicie, co tu się dzieje?
No skaczę, patrz. Oj.
Ej, dobra, bo żeby nam nie odłączyli tego.
Bez kitu piętnaście, piętnaście F P S-ów mam, X D.
Właśnie, żeby prądu nam nie odłączyli.
Bo oni mogą zepsuć te wyciągniki, gałgany.
Też se poskaczę.
X D.
Jak wyście, co wy, jak wyście w ogóle tam wbili? Da się stąd wyjść?
Kurde, bo...
My na tym stoimy, my na tym według tego stoimy, ale u was skaczemy.
O. Też skacze?
Pilnujcie, żeby ten...
Ta.
Pilnujcie, żeby ten, żeby nie wyłączyli, wiecie?
<laughs>
Bo już dziesięć minut to robimy.
Bladii, dołącz się do zabawy.
Nie, ja muszę bronić gałganie ten, jako jedyny muszę bronić ten.
<laughs> My bronimy, tylko że z góry.
Ta, my po prostu skaczemy wesoło.
Jezu, ile tu ciał leży.
<laughs>
Help.
I co, też skacze teraz?
Tak.
No i klasa.
<laughs> Jak to wygląda?
Skaczemy!
O Boże.
Gumisie.
Ja pierdzielę, ale jak skaczecie przed ekranem aż...
Uwaga, dożer. Żeby nie popsuł, co nie?
Ała.
Masakra jakaś. Ty, dobra, bo kurde, zaraz nie zdążymy, jak to tak już się wyciąga, końcówka, mam nadzieję.
Strasznie wolno wyciąga, co nie? Masakra, ile można wyciągać?
Dobra, idealnie przerwa w fali.
No, help.
O nie, Tomek, Tomek tak padł mocno, że aż...
Nie pod... <laughs> Celowałem prosto w niego, <laughs> co? Jak u mnie, jak u mnie, no bez kitu, on tak leżał i skakał na tym.
Tomek, ty salto u mnie jakieś zrobiłeś dziwne.
I...
Ej, ale powiem wam, że jest coraz mniej czasu. Ja nie wiem, czy zdążymy.
E, pamiętajcie, bierzemy, bierzemy, bierzemy narko, nie, nie hajs, pamiętajcie.
Bierzecie z góry, z góry bierzemy. Ta, ja, jajo bierzemy.
Jajo.
Jajo?
Ile potrzebne jest toreb?
Dobra, gdzie jest, gdzie jest wyjście?
Sześć toreb, o Jezu.
Gdzie jest ucieczka? Gdzie jest ucieczka teraz?
To bierzemy jeszcze raz.
Jajo, to górne.
To z góry. Dobra, bierzcie, bierzcie.
Nie no.
Gdzie jest to? Gdzie to jajo jest?
No u góry, y, koks w sensie, koks.
Jakie jajo?
Fuck.
A, koks, no to mów, że koks, a nie.
Ale to się nazywa jajo.
A to się ja, jajo.
Nie, koks to jest.
Stud- studio jajo.
Ała.
Dobra, chodź.
No dobra, biorę.
Kurde.
Wrzucajcie na dół.
O ja pierdzielę, bo to jest tak daleko.
Snajpera dostaję.
O nie.
Mm, damy radę, jeżeli nie będę miał, jeżeli nie będę, nie będę miał czternastu F P S-ów.
Dobra, to wy...
O nie, dopiero w pierwszą paczkę wziąłem.
No, niedobrze i wszystko przegramy jeszcze przez...
Byczku. Rzućcie nam tu. Tomek, rzuć tu tę paczkę.
Ja tak właśnie przekładam.
I przez wieszaka przegramy, niedobrze. Bo ma siedem na siedem F P S-ów.
Powinno być
Ej, do...
Wszystko zebrane?
chyba wystarczająco, jeśli to weźmiemy, czy nie.
Szóst... Sześć musi być. Jeszcze trzy.
Ta, ta.
Macie tam?
Skoczyli.
No to...
Macie
Ile tam
Chyba źle
trzy?
zostało?
policzyliśmy.
Halo.
Ja mam jedną, ale właśnie coś chyba źle policzyliśmy.
No nie, panowie, bo trzydzieści sekund, halo.
Jak trzydzieści sekund? Mam...
piętnaście, do piętnaście minut mamy.
A, to piętnaście... A, nie, dobra.
Jakbyś na cicho robił, to byłoby.
A, nie, to luz. <laughs>
Nie, to nie właśnie nie luz, mało czasu mamy nadal.
Bez kitu, co jest nie tak?
Nie, no dobra, to, ale to bez takiej spiny, bo ja tu drabinkę zamontowałem.
No, gdzie widać, co ja wziąłem? A, jajo, faktycznie widzę.
Macie dwa?
Ta, ja mam jedno.
Dobra, bierz wieszak, bo to jest rozpiździec taki, że ja nie mogę przejść.
Ta, mam je, mam.
Dziwne.
Ja pierdzielę, co tu się odwaliło? Jaki to jest roz, rozpiździec totalny.
Masakra, ich się tych chłopów narespiło, nie?
No nie wiem, o co chodzi. Nie było ich tak dużo. Z tego co pamiętam.
Speedrun.
Dobra, lecimy!
Speedrun!
Ej, krzycz na Bladiego, że Inspire Boost był. On będzie szybciej biegał.
Biegiem.
Faktycznie, Inspire.
Ugh!
Oj, oj, jak go, jak go przyspieszyło teraz, lol.
Dobra.
Dobra.
No i klasa.
Dobra, mamy to! Woo!
Jezu, mi ciała nie znikały i lipę przez to miałem straszną z F P S-ami.
Wieszak, jaki kurde sabotaż tam ma.
Bez kitu, ja się takie...
To osiągnięcie chyba miałem w ogóle, bo dostałem go, ale chyba z tego co pamiętam go miałem.
Ja takie stoi, takie coś nie mam. Mi do dziesięciu F P S-ów spada.
Oj, byczku.
Ale ładnie, misja zrobiona.
Ale się udało pięknie. Bardzo fajna misja. Dokładnie.
No i tym wesołym akcentem. O, albo poczekaj, jeszcze zobaczę skina, jakiego dostałem, albo co dostałem.
No Bladii, ty jesteś hostem teraz.
A, ja, tak, tak, tak,
Nie.
<laughs> Spację sobie przytrzymaj.
zapomniałem. Mhm.
<laughs> No.
No i tyle.
Uuu, znowu jakieś gówno, które posiadam. Nieźle.
Gówno.
I teraz akcentem kończymy. Elo, elo!
Elo, elo.